Dzisiaj gram w łamanie desek. Także ten. E, wiesz może, co tu się robi? Co?
Mhm. Pompeczki.
A bez kitu. Dobra. To idziemy pakować. Jak się pakuje? A tak. Jak ty chodzisz po coś?
No normalnie, automatyczny pociąg.
Podczas tego. A gdzie jest? A tu jest automatyczny.
No i co łazisz?
Tu, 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 tu. Idziemy tu obadać wszystko, nie?
Mhm.
Tutaj są e, do, do łamania. Dobra. Ping. O.
Sobie odebrałem za sześćset dwadzieścia pięć.
Ile ty masz siły? Nie, moim celem jest cię pokonać. <laughs> Ale mi się nie uda tego, tego już tak coś czuję. Hi, ho, hi, ho, hi. Ej, a tu są prezenty. O. Mam pięćset.
To robisz? Ekspia.
Ja na razie sobie ćwiczę. Idę sobie. Naprawdę za Robuxy to jest, żeby ten...
Ale ja jestem bogaty.
Jak ty tym walczysz? Aha, to... O, na S-ie. Na S-ie z tym. A spróbuj.
Jajo! Lew.
Pu, pu, pu.
Jajo!
Le, owca.
Owca.
Pum, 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 pum.
I otwieramy.
A ty zobacz, co ja niszczę.
Pan. Już tą trzecią.
Ej, a jak się tu ćwiczy zdrowie? Czy co to jest? Eh, eh, eh. Zdrowie dłoni to jest. I zdrowie dłoni. I gdzie to się niby robi? Jaka do dupy ta gra? Trzeba e, poczekać, a, aż ci, ci się to zrobi.
No ale to masz jeden na sekundę jakby, nie?
No to do dupy właśnie.
No właśnie jest okej. Na przykład robiąc tą drugą,
A jak na, na, na sekundę, no to tak.
to nie tracisz.
Prawda nie tracisz? Bo ja ją mam na hita już.
No na tej desce już tak w zasadzie to nie.
Ja tracę. I ogólnie jesteśmy na jej.
Może to chodzi od siły.
A ile to? Trzy tysiące? Ja mam dopiero pięćset. A bo ty miałeś jajeczko. Ty miałeś jajo. Otwieram też sobie, sobie. Kut.
Ale ja te otwieram już.
Jak się stać na nie?
No poekspiłem i z tego, z prezentów.
Mnie nie stać. A z... Jak ja jestem głupi. No. Teraz mnie stać. Idziemy sobie otworzyć. Aha, i, i, i jeden procent małpa. jeden procent widzowie nam trafiła małpa. Ej, zwierzęta. Aha, już myślałem. Oskamowano, tu nie ma zwierząt. A tu są zwierzęta, dobra, ja jestem ślepy. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem mi to małpa daje. I ona mi to da, daje więcej do siły czy do zdrowia?
Do siły chyba, ale nie wiem.
Czekaj, sprawdzę. No do siły. Pum, ping, pum. Po ile ty, ty, ty dostajesz?
Ja teraz niszczę diamentowy, bo mnie... Mam siłę. <laughs>
Ja pakuję.
To jaka chora liczba.
No i się skończyło ci ten. I, o, i, o, i, o, i, o. Ja sobie pakuję.
Puuu. Ja też.
Mam już dwa tysiące. Trzy dokładnie. I, o, i, o. Diament. Ale wiesz, że tutaj te, też masz e, tu diament, ale to tu ci, ci, ci pisze żelazo. Właśnie mnie, mnie już stać na ro, rozwalenie tego.
To jest żelazo. Ja na dwa hity to cisnę.
Ja też na dwa już. I, o, o.
Ale im więcej masz zdrowia dłoni, tym więcej zadajesz.
Mam prezent. Dwa razy więcej wzmocnienia na trzydzieści minut. I, o, i, o, i, o, i, o. Elegancko pakuję. Ej, co to jeszcze? Szef? Je, jeden, szef jeden za, za pięćdziesiąt sekund.
Nie wiem. Nie wiem.
Też nie wiem, trzeba to zobaczyć.
A ja już mogę.
A co tam jest?
O, deska jakaś. I mam czas jakiś, żeby ją rozwalić.
No to dasz radę chyba. I, o, i, o.
O, tu jestem. Patrz, tu mam ten świat.
A no to blisko ty jesteś.
Kurde, ale jest lipa ze zdrowiem. Nie wiem, jak zdobyć w sumie większy...
dziewiętnaście ty masz już. Jak e, tak szybko masz już dziewięć? E właśnie, mnie stać na kolejny, na, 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 na jajko mnie stać. A w tym czasie se, se będę pakował.
Ja nie mam zdrowia.
Ja mam sto. Panda.
Kolejny panda.
No nie ma szans.
Kol- kolejne mnie już nie stać. Dobra, ja sobie Cubes i dostaję plus ile? Plus pięćdziesiąt jeden. No. A ty, ty dostajesz plus ile?
Ja plus pięćdziesiąt, ale ja zbieram na to najlepsze jajko.
Ja plus pięćdziesiąt jeden. Ja też. I o, i o, i o.
Co robisz?
Ja pakuję.
A musisz przy tym wydawać takie dźwięki?
Nie, nie muszę. Elo.
No ja poekspię, żeby otworzyć to jajo i poczekam, aż mi się...
Ja, nie, nie, nie. Też po ekspie i otworzę sobie jajo.
I widzimy.
Już widzowie wróciłem po krótkiej przerwie.
Nie gadaj.
Co?
O nie, już myślałem.
O, okej. Okay. Um, no, to także wystarczy mi jeszcze pięć tysięcy, no dokładnie już cztery.
O tak!
I będziemy już mogli przejść na kolejny.
Znalazłem game changer. Że na tej półce można ulepszać sobie życia.
O! No, a nie co jedną sekundę, w końcu. Jeszcze dwa tysiące.
Ogromny tygrys! trzydzieści pięć siły.
A skąd go masz? A z prezentów?
Z prezentów.
Entów. Yy, ja go będę miał za minutę. Ale walę sobie z łapki.
No i tak to da się grać, jak ci się odnawia to życie.
No właśnie wiem. Dobra, mnie już stać na kolejny świat.
O kurde! Tego to ja się nie spodziewałem.
A co?
Aha.
Zwierzę... A co, co to jest? O Jezu. Tu co jest?
No tu jest właśnie to.
Za bobu. O i no.
Ty widzisz, obaj mamy plus sześć, nie? W ogóle ja mam siedemdziesiąt tysięcy dolarków.
Skąd?
No bo tu się trzydzieści pięć dostaje za złamanie tego.
A ile masz siły? No tyle co ja. No mniej nawet. Ej, za, za, za to się też dostaje siłę.
Tak?
No. Bo już mam siedemdziesiąt siedem.
Pum, pum, pum. No dostaje się. Po trochę, po trochę się dostaje.
No, ja tam nic nie dostałem.
Dostaje. A po ile jest same e, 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 najtańsze jajko?
sto pięćdziesiąt tysięcy.
No to sobie kupię. Pum. Pum, pum, pum. Pum, pum.
No i takiego peta to ja rozumiem.
Y, skąd go masz?
No z tego jajka.
I, o, u, i, a, i. Z tego za sto pięćdziesiąt?
No.
A którego ty dropnąłeś?
trzydzieści pięć procent chyba.
A to ja dropnę czternaście.
Albo to? Dropłem. No, to ja dropłem tego. Nie, tu, tu musisz.
A, któ- którego?
No nie. Ja dropłem tego. No ci mówię, chyba tego drugiego.
Tego co? Ja muszę pakować. Po siedemset dziesięć. No i to są pety.
No, to są pety.
A nie jakieś dziadostwo.
Ja się tak pochylam, jakby to głową trzeba było rozwalać.
No to prawda. Ej, co jest? Co mam sto dwa? <laughs>
No bo to masz jakby te odnawianie i to się nie zaokrągla tam do stu, tylko ci daje więcej jakby.
To, to, że nie, to w sumie jest. To dobrze.
Mhm.
No, bo mam, mam, mam te sto dwa też. No, te dwa dodatkowe.
A jak nie będziesz ćwiczył, to ci się szybciej będzie odnawiało zdrowie.
Nawalamy. Mhm, no widzę właśnie. Ping, ping. Dobra, na,
Oczywiście widzowie, zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę.
na dwóch kanałach, na BOHIMARAESZ i na, na Niski Misiu.
Możecie dać też jakiś pozytywny komentarz i możecie pisać, jakie gry chcecie, abym nagrał.
Nagraliśmy.
Nagrał.
Mm, dobra. O kurde.
Co się stało?
<laughs> Mam milion prawie. Też masz milion? Aha, dobra, nie było pytania. Ty masz już milion. Szybciej, szybciej.
Dobra.
Dobra.
Niech się mi troszkę siłka odnowi. I jedziemy z tą dechą!
No mi też właśnie. Dobra, i jedziemy też z tym dechem. Nawalamy.
I idziemy sobie otworzyć jajo.
Dobra, i już.
A nie, jednak nie idziemy sobie otworzyć, yy, ponieważ ten...
Za milion siedemset jest. Za milion siedemset.
Olbrzymia babeczka, już się boję.
Właśnie, te, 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 też się tego bałem. Co jeszcze? Czemu nie mogę? O, sto cztery już mam. Ale co? Co jest z tym? O, nie mogę. O, teraz mogę nawalać w to.
I co? dwieście pięćdziesiąt.
No je, co to za babeczka?
No ale jak za darmo, to, to, to całkiem w sumie okej, no.
To uczciwa cena, nie?
No.
<laughs> Wiadomo.
Tym razem już na pewno idziemy otworzyć sobie jajo.
<laughs> Ja też właśnie idę z, z, zaraz otworzyć.
czterdzieści dwa procent. No i co to ja rozumiem?
A po... No! Dobra, ja ten, ten też idę otworzyć jajko. Przy okazji e, mi się zregeneruje też siła. No, z moc rączki. Ja za czterdzieści dwa, a ty też?
No.
No, to się szanuje. Pyk, pakujemy sobie.
Mm.
sześćset?
O! Aha, ja czaję, że to patrz, że to jakby teamowo z kimś tam rozwalamy i mamy tutaj czas jakiś. Tam pisze, że pozostało jakieś dwadzieścia minut.
To ja e, do ciebie idę.
No. I tu to jest. Tam, tam, tam. No.
To ci pomóc. Elo.
To ma troszkę dużo siły, ale... No niszcz to, niszcz.
No tak średnio damy radę.
No musisz czekać, aż ci się odnowi, bo to wtedy zadajesz sensowne obrażenia.
Ja mam. Ja już mam milion. Ej, to się opłaca, tak szczerze.
No bo to za każdym uderzeniem jakby zdobywasz tam dziesięć tysięcy chyba.
Siłę. Po więcej chyba, nie wiem, dobra. Nawalamy. Nawalamy, nawalamy, nawalamy.
Nie no, po dziesięć tysięcy.
Nie, dobra, to się nie opłaca. E, pa widzowie.